Okej. Dzisiaj takie słowo, które jest, myślę, że w kontekście funkcjonowania takiego, by móc mieć właściwe owoce, by móc w sensie po prostu sięgać odpowiednio też po sukces, dosięgać właściwych rezultatów. Tak? Chcę mówić o tym, żeby autosabotaż. Rozbroić autosabotaż, różnego rodzaju formy autosabotażu. Tak? Co to jest w takim w ogóle skrócie? Są to wszelkiego typu zachowania, działania, sposoby myślenia. Najczęściej jest to podświadome, no ale to są takie rzeczy, które uniemożliwiają osiąganie celów, tak? Które uniemożliwiają powodzenie działań, tak? Są to takie rzeczy, które się w nas uruchamiają, że przez to różne działania się nie powodzą, tak? I odciąga to nas od tych celów, jakie świadomie wyznaczamy, tak? Jakie świadomie chcemy osiągnąć, do jakich świadomie chcemy dojść, nie? Tak? Więc wszelkie te sposoby myślenia, zachowania, które to uniemożliwiają i sprawiają, że się nie powodzi, tak? I teraz to, co jest istotne, tak? Jakby w życiu każdy miał jakiś tego przejaw, jakieś, bo to jest taka bardzo popularna rzecz, tak? Są pewnego rodzaju sposoby myślenia, które się odpierają w mózgu człowieka, na pułapie podświadomym, które sprawiają, że jest tak naprawdę nasze różnego typu działania, one są w jakiś sposób blokowane czy rozwalane, tak? Mówię, jest to z pułapu podświadomego, najczęściej podświadomego, czasami człowiek sobie to częściowo uświadamia, że działa tak, że tak naprawdę działa trochę, że jego działania są sprzeczne z tym kierunkiem, w którym idzie, czy celem, jaki wyznaczył. Czasami sobie to człowiek częściowo uświadamia, ale to jest ogólnie mechanizm autosabotażu jest z gruntu podświadomy. I tak jak mówię, każdy jakieś tego przejawy miał i może miewa nawet trochę regularnie mniejsze lub większe. Jako że jest to rzecz, która typowo mocno dotyczy przestrzeni podświadomej, To jest to taka rzecz, którą troszeczkę trudniej wyłapać, tak? Nie jest to coś takiego, co jest od razu oczywiste na pierwszy rzut oka, tak? Tak? Więc trzeba się temu przyjrzeć, popatrzeć czasami z pewnego dystansu, popatrzeć szerzej na nasze cele i na nasze działania, żeby móc wyłapać w ogóle tego typu mechanizm, tak? Żeby móc wyłapać, że w sumie my celujemy tutaj w tą stronę, a coś nam się włącza, że albo to blokujemy w ten kierunek, w którym idziemy, albo że zaczynamy iść w inną stronę, tak? I to są w ogóle różne rzeczy, takie konstrukcje, jakie leżą w podświadomości człowieka. Wiemy, że na pułapie podświadomości czasami leżą pewne wyparte zranienia, są pewne dziury, których demony próbują używać, tak? Są wgrane pewne warownie, pewne programy myślowe są wgrane na pułapie podświadomości, które właśnie mogą skutecznie robić zamieszanie, jeżeli chodzi o nasze kroki, jeżeli chodzi o nasze funkcjonowanie, tak? Okay. I teraz właśnie większość ludzi myśli, że ciężko trochę to dostrzec, no bo skoro mam pewne cele, skoro się staram sięgnąć po te cele, skoro staram się pewne rzeczy doprowadzić do końca, no to gdzie mi się może pojawiać autosabotaż, tak? No nie robiłbym nic takiego właśnie świadomie, co miałoby zepsuć moje działania, tak? Tak? Więc właśnie to jest ten główny punkt. Mamy pewne cele, pewien kierunek, a odpalamy różne podświadome schematy, które to sabotują, które po prostu sprawiają, że to się gdzieś rozjeżdża. Jak to może wyglądać, tak? Jakie są tego gdzieś dość popularne przestrzenie, tak? Ciągłe odkładanie na później czy na kiedyś, tak? To jest jeden z przejawów, to się też nazywa prokrastynacja, ale ciągłe odkładanie na kiedyś, ciągłe odkładanie na później tego, co chciałeś zrobić, tego, co miałeś realizować, tak? Kolejną rzeczą jest bierność, więc brak aktywnego działania, aktywnej realizacji celów, zamierzeń, tak? Perfekcjonizm i wtedy Jest taka właśnie zależność, że no, praktycznie rzadko kiedy da radę zrobić coś idealnie, więc właśnie nie robimy tych rzeczy albo rezygnujemy z robienia tych rzeczy, tak? Lub się nimi przeciążamy, tak? Unikamy ich lub je porzucamy, jeżeli chodzi o ten perfekcjonizm. Kolejną rzeczą jest unikanie odpowiedzialności, stawianie nierealnych oczekiwań, nierealnych celów, tak? Różnego rodzaju wymówki i różnego typu działania, które nasze cele, zamierzenia, kroki niszczą, tak? Rozbrajają. Tak? Więc to są przestrzenie, jak to się najczęściej przejawia. A jeśli mówimy już o takich bardziej praktycznych przykładach, tak? To może być taka sytuacja, gdzie pracujesz już jakiś czas w pewnej firmie i chcesz się udać do szefa po podwyżkę. No i dzisiaj zdecydowałeś, że jest ten dzień, że chcesz z nim porozmawiać, ale ci się włącza taki schemat, a jeszcze zrobię jedzenie, a jeszcze coś zadzwonię, a jeszcze doniosę gdzieś tam dokumenty, o, już szefa nie ma w pracy, a to kiedy indziej, tak? Jakby nawet nie wiesz, czemu ci się odpaliło, że zacząłeś gdzieś dzwonić, że zacząłeś ten, że miałeś iść, wiesz, 4 godziny, a patrzysz, o, już 15 dni temu skończył w ogóle działanie w biurze, już go na pewno nie ma, tak? Odpalił się pewnego rodzaju schemat, który sprawił, że nie zrealizowałeś właśnie postanowienia, zamierzenia, tak? Chciałeś się doszkolić, jakieś były kursy w promocji i chciałeś jakiś kurs kupić, uznałeś, że dobra, no kupisz to i widzisz, że jest w promocji, no to mówisz, dobra, no to do końca tygodnia to kupię. I tak co chwilę tak naprawdę różne zadania cię rozpraszają. Już jest ten dzień ostatniej promocji, ale właśnie pojawia ci się właśnie potrzeba się <laughs> zadzwonić, pojawia ci się w ogóle kilka zadań, które masz zrobić i patrzysz na godzinę i już minął ten okres promocji, tak? Już nie ma promocji, a dobra, no to kupię w ogóle ten kurs kiedy indziej, tak? I go na przykład nigdy nie kupujesz, tak? Mimo że się chciałeś doszkolić, tak? To jest jeden z takich przykładów. Myślę, że te dwa przykłady takie praktyczne są bardziej takie obrazowe. Jak można sprawić, że mimo że coś było, tak, do zrobienia, do zrealizowania, że jednak gdzieś tego nie pociągnęliśmy. Jednak coś takiego się odpaliło, że te zamierzenia zostały po prostu rozbrojone, tak? Okej.
Na czym bazuje, tak? Znaczy jakby co jest bazą, jeżeli chodzi o te mechanizmy, co jest pewnego rodzaju korzeniem, jeżeli chodzi o te mechanizmy autosabotażu. Jednym z, nie zawsze to występuje, ale jednym z kluczowych rzeczy jest właśnie lęk. Lęk przed rzeczami nowymi, lęk przed rzeczami, które mogą być za trudne. I mózg próbuje tak działać, żeby tak nas poprowadzić, żeby uniknąć tego, co by było trudne czy ciężkie. Kolejną rzeczą, która jest taką bardzo bazową rzeczą, to jest właśnie niewiara, niewiara w swoje działania, niewiara w swoje też siły, tak? Więc jeżeli zaczynamy działać, nie wierząc, że damy radę to dokończyć, zrealizować, no to uruchamiają się w nas różne takie rzeczy, które sprawiają, że to działanie się blokuje, czy nasza realizacja celów się rozpada, tak? Kolejną rzeczą, która też jest taką bazową, na której właśnie ten mechanizm autosabotażu bazuje, to są rzeczy związane z poniżeniem i poczuciem wartości. Tak? Jeżeli te prawdy, kim jesteśmy w Chrystusie, związane z naszą tożsamością, nie są tak szerzej, głębiej przerobione, to ze względu na zaniżone poczucie wartości, takie odczucie, gdzie ludzie czują się, że na pewne rzeczy nie zasługują, że nie są pewne rzeczy godni, tak? One mogą być wbite podświadomie w człowieka, tak? Jakby świadomie człowiek może twierdzić, że jest wszystko okej, ale te rzeczy na pułapie tych schematów podświadomych, jeżeli one są gdzieś i człowiek ma poczucie bycia niezasługującym, niegodnym, to uruchamiają się te różne schematy autosabotażu, tak? Żeby pewne działania zablokować, czy je rozbroić, tak? Jest to związane z tym, że można mieć pewne dziury w tożsamości, jaką przyjąłeś, tak? W tożsamości Chrystusowej, jaką przyjąłeś. Tak jak wiemy, to w ogóle cała przestrzeń związana z tożsamością w Chrystusie to jest jedna z najważniejszych rzeczy, jakie przyjmujemy od Boga, która w ogóle działa w nas, zmienia nas, w ogóle transformuje nas, sprawia, że faktycznie widzimy się inaczej, funkcjonujemy inaczej.
Jeśli w tej tożsamości nie jesteśmy umocnieni, są pewnego rodzaju dziury związane właśnie z poczuciem niegodny <laughs> wartości, poczuciem wartości, poczuciem, że na coś nie zasługujemy, że coś jest nie dla nas, to wtedy te rzeczy, które wydają się za dobre, to gdzieś tak działamy, żeby po nie nie sięgnąć, mimo że świadomie w nie celujemy, tak? Dobra, więc to są takie od strony tego, co jest korzeniem w duszy i warto się temu przyjrzeć, tak? Bo jeżeli te rzeczy będziesz widział związane z lękiem, z niewiarą, z poczuciem wartości, to też musisz wiedzieć, że możesz mieć pewnego rodzaju skłonność do tych właśnie, skłonność do tych schematów autosabotażu, tak? Skłonność do tego, żeby danych rzeczy nie realizować, tak? Po dane cele nie sięgać, tak? Żeby swoje działania gdzieś blokować i podświadomie je niszczyć, tak? Podświadomie je sabotować. Dobra. Idąc dalej. Jest to bardzo ważne, żeby to rozbroić, jeśli się to pojawia, tak? Wyłapać tego typu schematy i je rozbroić. I tu mam te proste kroki, taki prosty schemat tego, jak to można by rozbrajać. Jedną z kluczowych rzeczy jest to, że no musimy zacząć z pułapu świadomego. Tak jakby jeżeli to rozbrajamy, no to w ogóle zaczynamy z pułapu świadomego, z pułapu świadomego musimy to rozbroić, tak? W pewnym sensie wziąć nad tym autorytet i zatrzymać, tak? Te rzeczy, które są w podświadomości, one są w nas w pewien sposób upchane, no w taki sposób, że one tak płyną trochę półautomatycznie, nie? Możemy z tym nie współpracować, możemy to zatrzymać, ale jeśli funkcjonujemy, to rzeczy z naszej podświadomości, one praktycznie automatycznie płyną, tak? Więc z pułapu świadomego musimy wziąć nad tym autorytet, wziąć z pułapu wiary nad tym autorytet, tak? Inną rzeczą, o której wspomnę, dlatego tak ważne jest przebywanie czy w uwielbieniu, czy karmienie się Bożym Słowem, że nasza dusza przesiąka Bożym Słowem. No bo jeżeli to przesiąka naszą podświadomość, no to potem to jest taka rzecz, że w miarę naturalnie się to z nas wylewa, tak? Jeżeli coś przesiąknęło naszą podświadomość, to w sposób taki automatyczny, półautomatyczny się uruchamia, podnosi w nas, ono wylewa, tak?
Ale z pułapu świadomego też określamy kierunek, tak? Tak jak nie za bardzo da radę panować nad swoimi emocjami, uczuciami, ale panujesz nad swoimi myślami i myślami wyznaczasz kierunek. Jeżeli zmieniają się twoje myśli, zmieniają się też twoje odczuwanie, zmieniają się twoje emocje i uczucia też, tak? Dobra. Okej, różnorakie mechanizmy autosabotażu, tak? Oczywiście, jeśli ktoś, kto to u siebie namierzy, no możesz o tym poczytać więcej, możesz sobie troszkę poszerzyć ten temat, żeby dobrze to rozbroić. Ale okej, zaczynamy z tego, że musi to być rozbrojone z pułapu świadomego, tak, w autorytecie. Pierwszą rzeczą to jest w ogóle zauważenie i namierzenie, tak, zachowań, działań związanych z autosabotażem, tak. Więc pierwszą rzeczą w ogóle jest to, by to, że namierzyć i zauważyć. Kolejną rzeczą to jest rozpoznanie szerszego wzorca, tak? Rozpoznanie szerszego schematu, tak? Bo to nie jest tylko jedna rzecz, tak? Coś jest korzeniem, coś sprawia, że to się uruchamia, potem z tego wynika jedno, drugie, trzecie działanie, które sprawia, że faktycznie jakaś sprawa, jakieś nasze cele się no, rozpadają czy nie powodzą, nie? Więc dalszą rzeczą jest, jak już zauważysz, że gdzieś jest ta zależność, że gdzieś są te działania związane z autosabotażem, to teraz rozpoznanie ten wzorca, rozpoznać ten schemat i zależności, gdzie ci się to uruchamia, jak ci się to uruchamia, tak? Bo wtedy możesz skutecznie, nie tylko z jakimiś tam objawami, tylko możesz skutecznie dotknąć też przyczyn i odpowiednio to rozbroić, tak? Kolejną rzeczą określenie właściwego wzorca działania, tak? Więc następną w ogóle rzeczą to jest to, żeby miejsce tego schematu, który sprawiał, że twoje cele i działania się gdzieś rozpadają, nie powodziły, to określasz, co byłoby właściwym działaniem, właściwym wzorcem, tak? Właściwym schematem. I to też jest ważne, żeby to było jasne, tak? Pewną rzeczą, która może pomóc, no to jest zrobienie sobie notatek, tak? W sensie gdzieś sobie rozpisywanie tych rzeczy, jak przelewa się na papier, to te rzeczy się bardziej klarują, tak? Więc to jest taka wskazówka, jaka może pomóc.
Dobrze, jeżeli mamy określony ten właściwy wzorzec, właściwy sposób działania, to już możemy rzeczy rozbrajać, tak? Możemy rzeczy przestawiać, tak? I czwartą rzeczą to jest decyzja, żeby przez wiarę w autorytecie praktykować te właściwe zachowania, tak? Żeby przez wiarę w autorytecie wdrażać nowy sposób działania, nowy schemat, tak? On się sam nie przestawi, ale jeśli dobrze to sobie ułożymy, no to będziemy świadomi, będziemy wyłapywali dobrze, w tym momencie już mi się coś uruchamia, co jest w innym kierunku niż ja chcę iść. Będziesz to umiał sprawnie wyłapać, zatrzymać i wtedy działać tak, jak to działać w sposób adekwatny, tak, do kierunku, który obrałeś. Tak? I tak jak mówię, to jest coś, co każdemu się gdzieś kiedyś przejawiło. Oczywiście może być tak, że pewna osoba ma stały, dość duży, ciągłą tendencję do autosabotażu. U kogoś to może być bardzo mały, rzadki problem, który tam gdzieś czasem prawie nie istnieje. Ale jest dobrze tego być świadomym, tak? Bo to, co jest gdzieś tam wbudowane w człowieku, to ma <laughs> pewien swój specyficzny bardzo sposób działania. Czasami nam się to wydaje nielogiczne, ale to działa w inny sposób niż nasza trochę świadoma logika. Więc dajmy na to, jeżeli obieramy takie cele, które się wydają bardzo trudne, może sobie obiektywnie, tak, bardzo wymagające, bardzo trudne, odczuwamy związane z tym pewnego rodzaju ciężar, tak? I teraz podświadome nieprzerobione rzeczy w nas mogą się uruchamiać, żeby nas na to blokować, bo to chce nas chronić, tak? Chce od tego, co jest, nie wiem, trudne, ciężkie, chronić i trzymać nas w pewnego rodzaju strefie komfortu, nie? Więc taka jest gdzieś tam ta zależność. Jednak to sprawia, że często jesteśmy w ogóle nieskuteczni i nie możemy sięgnąć po pewne owoce. Dobra. To jest to, co jest na dzisiaj. To jest takie nakreślenie tematu. Wiadomo, że można ten temat troszeczkę sobie jeszcze poszerzyć, zwłaszcza jeżeli widzisz dużo takich zależności, wzorców u siebie.
No, pomodlimy się teraz, żebyśmy dobrze widzieli te rzeczy. Nie? Ojcze, ja Tobie dziękuję za to, że Ty nam pokazujesz, jak działać, jaka jest właściwa droga, że właśnie jest powiedziane w słowie, że Twoja droga jest drogą prostą. Ja modlę się o to, aby każdy u nas widział te wzorce, te schematy, właśnie zachowania, te schematy, które się uruchamiają podświadomie, że każda rzecz, która się gdzieś uruchamia w ludziach, która jest sprzeczna z ich właśnie celami, kierunkiem, właśnie z Twoim prowadzeniem, które właśnie te rzeczy próbuje blokować, która próbuje blokować właśnie Twoje prowadzenie, właściwy cel, właściwy kierunek, która gdzieś podnosi się w inną stronę, która niszczy te rzeczy, w jakie celują ludzie, jakie wierzą. Ojcze, ja modlę się, żeby to było widziane przez nich, Ojcze. Ja modlę się o tego ducha objawienia do tej sprawy, do tej całej przestrzeni, do tej całej przestrzeni, Ojcze, niech wzrasta też poziom samoświadomości. Ja modlę się do tej całej to właśnie też przestrzeni, jaka się gdzieś uruchamia podświadomie i cokolwiek ludziom niszczy w życiu. Ja modlę się duch objawienia, że ludzie będą to widzieli jasno, klarownie i wyraźnie, co uruchamia się w sposób właśnie szkodliwy czy niszczący. Potężnej mocy imienia Jezus. Amen. Amen.